Stowarzyszenie KANON rozpoczyna w Tarnowie Mościcach innowacyjny projekt zatytułowany Spotkanie na moście. Co ono oznacza w praktyce?
Należałoby zadać pytanie, po co nam jest kolejny most w Tarnowie, zwłaszcza w Mościcach, gdzie nie ma rzeki, znaczy dzieli nas, prawda, od Tarnowa rzeka Biała i Dunajec z drugiej strony, ale ten most to jest oczywiście skrót hasła, skrót nazwy nowego ośrodka, który powstaje w Mościcach, Mościcki Ośrodek Szkoleniowo-Terapeutyczny. To jest miejsce znane przez wszystkich, troszeczkę odnowione, nowe oblicze. Pragniemy tutaj z tego mostu zrobić miejsce przede wszystkim do łączenia ludzi po obu stronach mostu.
To pierwsze spotkanie na moście. Spotkanie, które jest, powiedzmy sobie, zalążkiem tego, co się tutaj dzieje.
Czyli są tacy, którzy potrzebują pomocy i są tacy, którzy chcą tej pomocy udzielać. Są specjaliści, zawodowcy, którzy pragną dzielić się swoją wiedzą z tymi, którzy mają jakiś talent, mają jakieś zdolności albo ich potrzebują, potrzebują je odkryć. Także chcemy, żeby ten most, jak to ktoś bardzo ładnie powiedział, nie był miejscem, na którym się coś buduje, ale przez który przechodzą ludzie. Dzięki temu zdobywają albo wsparcie, albo nowe umiejętności, nową wiedzę i temu ma służyć właśnie most w Mościcach. Proponujemy zajęcia zarówno dla matek, które na przykład już od trzech lat działa tutaj Akademia Rodzicielstwa. Mamy propozycje dla, może nie niemowląt jeszcze, ale już dla małych dzieci, które zajęcia edukacyjne, które prowadzi tutaj Kana Tarnowska.
Zajęcia przede wszystkim dla dzieci w wieku pięciu do dziesięciu lat. Są to zajęcia rekreacyjne, zajęcia, gdzie dzieci mają trochę zajęć plastycznych, trochę muzycznych, trochę uczymy się gotować, zabawy integracyjne.
Także mają propozycje konkretne dla dzieci od trzech lat już włącznie do trzynastego roku życia, rozwojowe, ogólnorozwojowe i edukacyjne. Będą to też szkolenia i zajęcia pozalekcyjne z języków, z umiejętności pracy przy komputerze, muzyczne, artystyczne. My jako Stowarzyszenie KANON będziemy próbowali organizować od stycznia już tego roku zajęcia dla dzieci powyżej trzynastego roku życia, również i edukacyjne, i artystyczne. Seniorzy już tutaj się spotykają w różnych grupach. Jest też pilates właśnie w tej sali, którą, w której w tej chwili jesteśmy. Odbywa się już co piątek takie spotkanie. Także jest to otwarty most dla wszystkich. Dla wszystkich będziemy chcieli przedstawić konkretną propozycję edukacyjno-artystyczną i mamy nadzieję, że wiele osób przez ten most przejdzie.
Dlaczego ten ośrodek otwarty jest w Mościcach? Czy tutaj było właśnie zapotrzebowanie na tego typu ośrodek?
Uważamy, że jest tutaj pewna luka w infrastrukturze.
Most na, ma znakomite filary, te dwa fundamenty Kanon i Kanę. Most zrodził się z potrzeby, zrodził się z pasji. A te trzydzieści dwa miesiące kanonu, to ja powiem Państwu, że to jest naprawdę znakomity efekt, znakomity rezultat. Kiedy Państwo zaczynali, zastanawialiście się naprawdę, którą przestrzeń można wypełnić. Znaleźli osoby znakomicie. A że są z Mościc, to nic dziwnego, że ten most właśnie tutaj powstaje.
Otwarcie ośrodka szkoleniowo-terapeutycznego było okazją do wręczenia nagród w konkursie fotograficznym, którego celem był fotoreportaż z trzydziestej pierwszej pielgrzymki tarnowskiej na Jasną Górę.
Tematem prac było ewangeliczny fotokomentarz do cytatów poszczególnych dni pielgrzymowania. E, robiono zdjęcia. E, efektem tych zdjęć jest dzisiejsza wystawa i wręczenie nagród głównych.
Październikowa sobota była dniem otwartym nowego ośrodka szkoleniowo-terapeutycznego w Tarnowie. Przybyli goście mogli zapoznać się z ofertą i zwiedzać pomieszczenia, w których będą odbywać się różnego typu zajęcia.
Wydaje nam się, że jest to akurat dobre miejsce. Mościce też są jedną z większych dzielnic Tarnowa, w której takiego ośrodka nie ma na dzisiaj. I takiej oferty, którą my tutaj chcemy przedstawić wszystkim. Wydaje mi się, że to akurat jest trafiony, trafiony pomysł. I z drugiej strony jest to też siedziba Stowarzyszenia KANON, czyli autora, współautora i reżysera różnych dziwnych wydarzeń w Tarnowie o, o, o formacie kulturalno-edukacyjnym.